dziesiątego października obchodzimy Dzień Gier Planszowych i oczywiście w Treflu takie święto bardzo mocno zauważamy. Jeszcze we wrześniu w naszych mediach społecznościowych przeprowadzaliśmy konkurs, w którym do wygrania był właśnie dzisiejszy wyjątkowy dzień w Treflu. Konkurs kręcił się wokół liczby dziesięć, dziesiąty, dziesiąty. Zadaniem konkursowym było przedstawienie jakiejś wariacji puzzlowo-growej z liczbą dziesięć. Wybraliśmy dziesięciu zwycięzców i ich go, dzisiaj gościmy w firmie. Poza wspólnym graniem, zwiedzaniem naszej fabryki w Gdyni na Kontenerowej, zwycięzcy zwiedzili także należące do grupy Trefl K Studio, czyli nasze studio filmowe, w którym powstają Rodzina Treflików i Bobaski i Miś. I co ciekawe, studio również w tym roku świętuje dziesięciolecie, także wszystko się wokół tej dziesiątki kręci. Dziś poza zwycięzcami w gry grają także pracownicy Trefla, zarówno osoby pracujące na co dzień w fabryce, jak i w biurach. Jest to oczywiście świetna okazja do bliższego poznania tytułów, ale także do takiego nietypowego spędzenia czasu w pracy, integracji przy stolikach z grami. Na stołach królują oczywiście Spy Guy, Pięć Szczytów, At the Office, to też te trzy gry, które w miniony weekend podbiły targi w niemieckim Essen. Co ciekawe, na przykład na planszy At the Office bohaterowie przedstawieni na planszy są zainspirowani osobami, które pracują w Treflu, więc nie dość, że zwycięzcy naszego konkursu przy stolikach mogą spotkać też autorów gier, którzy na co dzień pracują w Treflu, to także bohaterów akurat tej pozycji.
Takie spotkania są bardzo fajne pod tym względem, że możemy te nasze gry, które już gdzieś tam wydaliśmy, które ufamy, że są fajne, że się ludzie przy nich dobrze bawią, że możemy sobie sprawdzić, czy te nasze pomysły, które żeśmy im zaprojektowali, czy fajnie działają, czy oni się przy tym dobrze bawią, czy mają z tego fun, czy jest to wszystko dla nich zrozumiałe. Spy Guy jest na pewno taki, taką grą, z której jestem chyba najbardziej dumny, bo e, bardzo się to rozrosło, jest tego już w sumie sporo tych gier, jest to rozpoznawalne, jest to coś, co dzieciaki lubią i lubią też rodzice i e, rodzinnie dużo ludzi w to e, gra. Ta nasza ostatnia nowość Pięciu Szczytów to jest coś takiego, z czego jestem najbardziej dumny jako wydawca. Bardzo dużo pracy, bardzo dużo e, działań między różnymi działami, e, dopinanie wszystkiego w, naj, w najdrobniejszych szczegółach, e, dbanie o cały proces od gdzieś tam koncepcji, po samo wydanie, po marketing tego, po nagłośnianie. E, I jeżeli chodzi o wydawanie gier, to chyba z tego jestem najbardziej dumny.
Wzięłam udział w konkursie przez moją przyjaciółkę ze szkoły, nauczycielkę. W szkole z, y, na przerwie wszyscy uczniowie ustawili się i zrobili e, jedną wielką dziesiątkę. Koleżanka, e, moja druga pani pedagog, e, zrobiła nam zdjęcie z samej góry, żeby było jak najpiękniej, żebyśmy wzięli udział. A w związku z tym, że promujemy w szkole granie i ja po prostu jestem fanką gier planszowych, strasznie chciałabym, żeby wszyscy grali w gry planszowe, więc wiecie, to jest po prostu był konkurs dla mnie. Dziękuję za nagrody, bardzo się cieszę i na pewno będziemy grać w szkole. Wczoraj graliśmy w Dzień Gier Planszowych, e, jutro będziemy w Dzień, Dzień Planszowych, jeszcze w czwartek. Słuchajcie, ja chyba cały tydzień będę grała, <laughs> więc cieszę się, że z waszymi grami będę grała i będę mogła Trefla promować, bo są naprawdę wspaniałe gry.